No hej, zapytałabym was, czy słyszeliście o Palworld, ale wydaje mi się, że ciężko było nie usłyszeć. Ale na wszelki wypadek to taka gra, która zadebiutowała we wczesnym dostępie dziewiętnastego stycznia tego roku. Jak na to, że to wczesny dostęp, to pojawiła się w dość wielu miejscach, bo możemy grać na P C na Steamie albo z Microsoft Store'u, jest też na Xboxach, no i dostępna w Xbox Game Passie. Zrobiło się niej tak głośno głównie dlatego, że bardzo spragnieni nowego, jakiegoś innego kontentu fani Pokemonów dostali nagle grę z łapaniem stworków i to bardzo podobnych, która jest survivalowa, w otwartym świecie, z ogromną ilością graczy naraz. To był tak potężny strzał w dziesiątkę, że ta gra bardzo szybko przebiła rekord Counter-Strike'a, jeśli chodzi o ilość jednocześnie grających graczy na Steamie. Zaliczyli dwa miliony osób online na samym Steamie. Jedyna gra, która pozostała ponad nimi, to PlayerUnknown's Battlegrounds, czyli teraz jakoś heretycko chyba P U B G Battlegrounds. Niestety dla twórców gry nie tylko gracze pozbierali bardzo szybko, ale też zaskakującą ilość różnych dram i kontrowersji. Rozchodzi się głównie oczywiście o podobieństwo do Pokemonów, ale zdecydowanie nie tylko i to wszystko nie jest ani trochę takie proste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Postaram się dzisiaj nakreślić Wam najważniejsze strony tych kontrowersji i przede wszystkim to, jak mogą wpłynąć na branżę, a nie tylko na samo Palworld i jego przyszłość. Kontrowersja podobieństwa do Pokemonów jest zdecydowanie najpopularniejsza, jeśli można tak powiedzieć. Myślę, że to nie tylko ze względu na sławę tej marki, ale też konkretnie ze względu na to, że granica między inspiracją a naruszeniem praw autorskich rzadko jest oczywista. Co dopiero konkretnie w grach, gdzie ludzie mają skrajnie różne opinie. Drama o stworzenia podobne do Pokemonów szybko nasuwa na myśl, że o, pewnie chodzi o to, że gra wbiła się do topki Steama, ale zaraz Nintendo ich pozwie i tyle z nich będzie. Prawda jest taka, że nawet jeśli Nintendo się strasznie wkurzyło, to bardzo trudno zarzucić Palworld coś takiego faktycznie karalnego. Ale możemy tak czy siak przyjrzeć się konkretom. Musimy w tym celu poglądać sobie różne posty z Twittera czy też X, bo gdzie byście nie szukali informacji albo przykładów, to serio przekopałam dziesiątki różnych zakątków internetu i praktycznie z każdego z nich dojdziecie do tych samych użytkowników Twittera, którzy uruchomili jakiś efekt domina. Podstawowy rodzaj tych postów to przyglądanie się samym designom. Niektórzy na pierwszy rzut oka podkreślali za to Palworld praktycznie na poziomie grafik promocyjnych. No, macie na ekranie bazowy przykład. Tylko że tutaj absolutnie nie ma jeszcze o czym gadać. Wiecie, czy ja widząc tego żółto-czarnego stwora, który jest w sumie jedną z głównych twarzy, czy tam pyszczków Palworld, pomyślałam o Pikachu? No pewnie, że pomyślałam o Pikachu, ale jednak na pierwszy rzut oka widać różnicę, a właśnie to gdyby jej nie było, to byłaby podstawa do zgłoszenia roszczenia o prawa autorskie. Gdyby byli tak podobni, że ktoś mógłby pomyśleć, że Palworld jest na licencji Pokemon. Ale no trzeba przyznać, że niektóre stworzenia są jednak tak podobne, że mnóstwo ludzi zastanawia się, czy nie są już tak na granicy prawa, a przynajmniej dobrego smaku, jeśli chodzi o poziom inspirowania się. Trudna sprawa do rozstrzygnięcia. Ja na przykład nie potrafiłam na początku zgadnąć, która owieczka to Wooloo z Pokemonów, a która to Lamball z Palworlda. Ale z drugiej strony, chociaż Pal podobny do Eevee też jest praktycznie klonem, to jednak będąc o wiele bardziej opatrzona z Eevee niż z Wooloo, nie miałam tej wątpliwości. Szukając opinii z drugiej strony barykady, trafiłam na wypowiedź Tima Spencera, który zajmuje się tworzeniem gier od przeszło dwudziestu lat i pracował chociażby nad grami Lego, nad Oblivionem czy Forzą, dlatego jego opinia faktycznie mnie zaintrygowała.
Przejrzałem większość tej listy, szczególnie te oczywiste przykłady. Mają różne cechy, w różnych miejscach, w różnych wymiarach, różne sylwetki, różne kolory. Więcej niż wystarczająco, żeby Palworld pod względem legalnym było w porządku. Moim zdaniem możecie po prostu cieszyć się grą. Ale no na razie to sam design, a pojawiło się jeszcze całe dochodzenie na temat tego, czy część modeli trzy D to nie są dosłownie trochę powykręcane modele z Pokemonów, głównie ze Scarlet i Violet. Mimo wszystko Tim Cotton, taki radca prawny ze specjalizacją w kierunku mediów, wypowiedział się dla Rock Paper Shotgun, że różnice między palami a Pokemonami są wystarczająco duże. Wooloo i Lamball mają inny kształt oczu i kończyn, wyglądają nieco inaczej z profilu i według Cottona to na przykład wystarczy, a przynajmniej niesamowicie by utrudniło proces udowadniania Pocket Pair, że była to kopia. Żeby było jasne, nikt nie ma wątpliwości, że oni to robili myśląc o Pokemonach. Rozważamy tylko, czy jest tam wystarczająco dużo oryginalnej pracy, żeby Nintendo ich nie pozwało. Cotton uważa, że po prostu ktoś włożył bardzo dużo pracy w upewnienie się, żeby żadne ze stworzeń nie było dosłownie tym samym. I co prawda Cotton nie jest Japończykiem, ale zaznaczył, że japońskie prawo będzie pod tym względem bardzo podobne. Wypowiedział się też taki prawnik Richard Hoeg, który zaznaczył, że no nie wiadomo, co zrobi Nintendo, ale bez bardzo konkretnego oskarżenia o bardzo konkretny design byłoby im naprawdę ciężko wygrać. Według niego fakt faktem, że twórcy Palworld przekroczyli granice dobrego smaku, jeśli chodzi o inspirowanie się, z czym ja na przykład się akurat zgadzam, ale no byłaby to trudna sprawa. I Nintendo raczej doskonale zdaje sobie z tego sprawę, bo wcześniej nie mieli skrupułów przed pozywaniem. No tutaj jednak dali znać po jakimś czasie, że okej, przyglądamy się sprawie i w sumie zapadła cisza. Ale pana Richarda ktoś spytał i to opublikował w ogóle dwudziestego drugiego stycznia, co jeśli ktoś zrobi moda do Palworld z Pokemonami? I no on wtedy odpowiedział, że mogą już wtedy coś zrobić. I dwa dni później, dwudziestego czwartego stycznia, gość, który wrzucił trailer takiego moda, zaczął być zdejmowany przez Nintendo. Także raczej nie są przyjaźnie nastawieni. Nawet wystraszyli Nexus Mods, bo strona wydała oficjalną odpowiedź, że o ile rozumie, czemu gracze mogliby chcieć Pokemonów w Palworldzie, no to nie czuliby się komfortowo z hostowaniem takiego moda. Puh, sporo tego a propos samych Pokemonów, no ale w sumie co się dziwić. Podsumowując, na ten moment raczej nic im się nie powinno stać ze strony Nintendo, chyba że ktoś znalazłby dowody na jakieś konkretne przypadki zapożyczenia sobie modeli albo czegoś takiego. Czy to znaczy, że nie warto było o tym rozmawiać? Absolutnie było warto. Wywołało to ogromną dyskusję, w której deweloperzy gier, prawnicy i zwykli użytkownicy internetu pochylili się razem nad tym, jakie są granice inspiracji i copyrightu w grach wideo i czy wymagają aktualizacji. Jeśli chcecie dołączyć się do takich dyskusji, to pamiętajcie, żeby nie naskakiwać na artystów, którzy pracowali dla Pocket Pair, bo oberwało im się już niemiłosiernie, a nie dość, że groźby są karalne, to nie ma żadnego powodu, żeby kierować złość na nich. Jeśli chcielibyście się jeszcze trochę w tym temacie pozastanawiać sami, to były jeszcze takie trzy wątki, o których nie wspomniałam. Czy robienie sobie darmowej reklamy na tym, że jesteś bardzo ewidentnie podobny do jakiejś istniejącej marki, jest ok?
Taki temat trochę na zasadzie, czy Nintendo i Game Freakowi się to należało? Czy potrzebowali na przykład konkurencji, żeby się ruszyć, żeby coś nowego, innowacyjnego wprowadzać? No i trzecia rzecz, czy Pokemony na pewno powinny się czepiać? Ze względu na przykład na to, że przed Pokemonami był Dragon Quest. Z dramą o Pokemony ściśle powiązana jest drama o A I. I chcę zaznaczyć, że na moment tworzenia tego materiału nie ma żadnych dowodów na to, że konkretnie w Palworld wykorzystano A I, ale postaram się wyjaśnić, skąd wynikają takie powiązania i dlaczego to może być powód do martwienia się dla niektórych ludzi. Takuro Mizobe jest ogromnym fanem technologii A I, co samo w sobie nie jest złe, no bo to ogółem rozwój. Problem w tym, że w przeszłości wyrażał bardzo dużo entuzjazmu do używania generatorów grafik A I w grach. Właściwie to w różnorakiej twórczości. Jego studio Pocket Pair wyprodukowało wcześniej trzy mniejsze gry, z czego jedna, A I Art Impostor, dosłownie ma taką sztuczną inteligencję jako jedną z korowych mechanik. Co jest w tym niepokojącego? No to, czego ogólna kontrowersja na temat grafik A I dotyczy, czyli to, że zanim zaczęły się pojawiać jakiekolwiek regulacje, to sporo z nich zostało wytrenowanych na twórczości różnych artystów bez ich wiedzy, przez co posługują się często bardzo konkretnymi, cudzymi stylami. Co super podejrzane, Mizobe jarał się w jednym z postów na mediach społecznościowych porównaniami prawdziwych Pokemonów do stworków wykreowanych sztuczną inteligencją. I tę sytuację bardzo pogarsza to, że twórca Palworld i jego pierwsi współpracownicy nie posiadali za bardzo artystycznych umiejętności. Sam przyznał, że Craftopia, inna z tych wcześniejszych gier, była praktycznie w całości zbudowana na gotowych asetach. To wywołuje wątpliwości, czy to w ogóle tylko przekonania, czy po prostu magiczne rozwiązanie oryginalnego Pocket Pair na brak budżetu i brak własnych pomysłów. Te skłonności do A I, konkretnie tego rodzaju A I z jego początkowych czasów, to skłonności do możliwości mimikowania istniejących tworów, co niestety bardzo potwierdza ten jeden post. I pod koniec tego materiału opowiem wam, jak dokładniej wyglądał proces tworzenia Palworld i niestety narracja o robieniu wszystkiego po jak najmniejszej linii oporu bardzo pasuje do tych pierwszych członków zespołu. Kontrowersja dotyczy oczywiście głównie żerowania na pracy innych artystów bez ich wiedzy ani woli, ale jest tutaj jeszcze jedno zmartwienie. Jeśli przeglądacie często Steama albo na przykład oglądacie Crab Squad, to wiecie, jakimi górami złomu zalewają rynek ludzie robiący od niechcenia gry na gotowych asetach. Pomyślcie sobie, jak nijakie i masowe mogą być takie produkcje, jeśli oni mogliby swobodnie zacząć używać A I. Ale wtedy już nawet nie będzie śmiesznie, bo na przykład takie gry będą wyglądać ślicznie i rozczarowywać z zaskoczenia. A co dopiero jeśli byłoby na to takie przyzwolenie, żeby na przykład za generatory grafik wzięły się duże firmy. Mało to producentów gier triple A chce nas doić po najmniejszej linii oporu i bez tego. Tak czy inaczej, no bez względu na to, czy samo Palworld użyło nieetycznie A I czy nie, ta sprawa rozbudziła ważne dyskusje w środowisku growym, a niektórzy już nawet podjęli pierwsze działania. Na przykład Valve zaktualizowało swoje zasady, wymagając od twórców gier jasnej informacji dla graczy, że produkt zawiera asety stworzone z użyciem A I. No dobra, to pora porozmawiać o najmniejszej z triady kontrowersji Palworlda, ale wciąż ciekawej sprawie – okrucieństwie wobec zwierząt. Część tego segmentu ma spore natężenie opisów i wizualiów związanych z Znęcaniem się nad zwierzętami i nad ludźmi, więc jeśli ktoś chciałby skipnąć, to od następnego rozdziału są już tylko takie ogólne odniesienia do tego tematu. W każdym razie opowiem wam taką krótką anegdotkę. Miałam jakieś dziewięć lat, grałam sobie w Metina, leciała muzyka na głośnikach, w sensie ogółem dźwięki z gry, no i tata sobie gdzieś tam szedł i nagle usłyszał, podszedł do mnie i pyta: o, w co to grasz, bo taka fajna muzyka. Swoją drogą, no tata ma gust. W tamtych czasach już za bardzo nie grał w gry, ale wcześniej na przykład naparzał bez problemu w Mortala. Ale akurat podszedł do mnie, jak biłam bodajże dzika. No i tak patrzę na to i powiedział: o nie, no oj, dzika bijesz biednego, nie, to mi się jednak chyba nie podoba ta gra za bardzo. I po prostu sobie poszedł, nic tam więcej nie mówił, ale mi się zrobiło tak niezręcznie i tak smutno. I szczerze do dzisiaj mi niezręcznie po tamtej sytuacji, jak faktycznie trzeba pokonywać jakieś stworzenia, które nie są magiczne. Ale ostatecznie to wszystko po prostu fikcja. Czy tego chcemy, czy nie, nasi przodkowie przez tysiące lat polowali na zwierzęta. Co jednocześnie ani trochę nie oznacza, że chciałabym być łowczynią. Ale łowiectwo, a nawet swego rodzaju okrucieństwo w grach, filmach czy innych fikcyjnych tworach jest moim zdaniem absolutnie normalne. Uważam, że tworzymy i angażujemy się w fikcję głównie właśnie po to, żeby wcielać się w role, których nie możemy albo w życiu nie chcielibyśmy przyjmować. Wiecie, ja mogę w prawdziwym życiu łapać ćmy i pająki do szklanek i je wypuszczać na zewnątrz, bo głupio mi nawet jak komara pacnę. Ale przez lata nawalałam właśnie na przykład w gry survivalowe i polowałam na wszystko, co się rusza, bo właśnie chciałam z bezpiecznego dystansu wyobrazić sobie, jakby to było być łowczynią. Wyznaję ogólne przekonanie, że to nie fikcja nakręca ludzi, tylko jeśli ktoś jest nakręcony, to będzie się inspirował wszystkim. A jeśli chodzi o dzieci, wszystko w rękach rodziców. Dlaczego opowiadam o tym tak ogólnie, a nie w kontekście Palworlda? Bo wydaje mi się, że każdy, kto widział chociaż jedną grafikę z tej gry, umie sobie wyobrazić, dlaczego powstała przy niej dyskusja o znęcaniu nad zwierzętami. Powierzchownie to serio nic nowego. Ale odbija się to wyjątkowo szerokim echem, bo faktycznie trzeba włożyć dość sporo pracy w to, żeby zapewnić palom idealne warunki i jednocześnie sobie samemu sensowny rozwój. Lincoln Carpenter w dość kontrowersyjnym, jeśli chodzi o odbiór na innych platformach artykule napisał: Crafting i survival w Palworld są interesujące tylko wtedy, gdy gra zmusza mnie do podejmowania decyzji co do zarządzania moimi palami, ale zamiast podkreślania tego, co je wyróżnia, Palworld przeciąga proces postępu tylko po to, żebym poszedł na skróty i zaczął terroryzować swoje pale. Chodzi mu głównie o to, że można przydzielić pracę tylko określonej ilości pali naraz, więc drogą do zwiększenia efektywności jest przede wszystkim wywieranie na nich większej presji. Okej, w pewnym sensie zdarza się w grach, jakkolwiek to nie brzmi, tylko że Palworld no jest momentami dość niekomfortowo psychopatyczny w wydźwięku tej łatwiejszej ścieżki. No co, jest to na pewno kontrowersyjne na samym polu skrajnych opinii. Czy to przesada? Na ogół każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Sporo osób, którym się nawet dobrze grało, mimo wszystko narzeka na to, że gra próbuje wcisnąć na siłę to znęcanie się. Trochę kwestia gustu, bo mnóstwo osób chociażby w recenzjach na Steamie jest tym ubawione po pachy. I jest to na pewno jeden problem, który bym wskazała tak obiektywnie. Ta gra sprzedaje się jako otwarty świat z łapaniem stworków i grafiką jak z Fortnite'a, przez co pewnie bardzo łatwo naciągnąć na nią na przykład nieświadomych rodziców.
No Conan Exiles na przykład ma niewolnictwo i kanibalizm, ale każdy widzi, jakie są realia tej gry. No nie wiem, jakby tę grę nazwali Pokémon Parodia plus osiemnaście, to może nie mieliby większości tych problemów. A wiecie, co jest w ogóle najśmieszniejsze? Że to wcale nie do Pokemonów Palworld jest najbardziej podobne. Łapanie i wykorzystywanie dzikich zwierząt, rozmnażanie ich, survival w międzyczasie, to wszystko połączone patchworkiem z tworzeniem technologicznego imperium. No przecież to Ark Survival Evolved. I to nie jest nawet żadna tajemnica, że tą grą silnie inspirowali się twórcy Palworld. Ale inspirowanie się w grach survivalowych nie robi też aż takiego wrażenia. Po pierwsze dlatego, że to jeden z czterech jeźdźców apokalipsy i te gry często są tworzone tak bardzo na pałę, że prawie nic tam nie jest oryginalne. I mówię to jako osoba, która przez lata miała obsesję na punkcie survivali, bo przyjemnie mi się w nie grało. Szczerze mam wrażenie, że ktoś faktycznie musiał aż sobie zrobić free advertising na Pokemonach, żeby to tak strasznie przejęło świat. Bo taki fan niszowych survivali to odpali ledwo działającą grę z jakimiś niepasującymi asetami i bestialstwem jeszcze tam pomiędzy i będzie dzień jak co dzień. To fascynujące, że ta gra zrobiła tak wielki szum i kontrowersję, bo ona naprawdę nie jest za bardzo przełomowa jakkolwiek. To nie tylko Ark w bardziej bajkowej wersji. Tak jak wspominałam, zniewolić kogoś i zaciągnąć do pracy mogliśmy też w Conan Exiles. Możliwość skonsumowania pracownika też Conan Exiles. Technologia, bronie palne i jednocześnie podstawowy survival? Hurtworld, Seven Days to Die, cokolwiek. A teraz czekajcie, najlepsze. Wiecie, w jakiej grze zniewalamy urocze dzikie stworzenia? Większość z nich hodujemy na pożywienie albo w ramach produkcji czegoś, ewentualnie wystawiamy do walki z nami w Minecrafcie. A w ilu zupełnie innych gatunkowo grach słodkie stworzenia dla nas walczą lub pracują. Warframe, Calico, jakiekolwiek M M O R P G z petami podnoszącymi itemy. Gracze odnajdują też silne inspiracje właśnie Fortnite'em i Zeldą Breath of the Wild. Właśnie dlatego wydaje mi się, że oni nie planowali trząść branżą. Z uroczymi stworzeniami zrobiono już wiele rzeczy. Cała otoczka gr- gier survivalowych też już była pod różnymi kątami. No i jak też wspomniałam gdzieś po drodze, mieliśmy już marki z istotami podobnymi trochę do Pokemonów, więc nawet mimo tego, że pewnie inspirowali się świadomie, to nie sądzę totalnie, że spodziewali się jakichś większych konsekwencji. I jedyne co, no to możliwe bardzo, że liczyli na ten free advertising. Takuro Mizobe zebrał dziesięcioosobowy zespół, odwalili sam trailer, żeby w ogóle wybadać, czy się opłaca zasuwać z tą grą, ale w sumie to i tak mu się nie chciało zasuwać, więc pracował jak najszybciej, żeby tylko wypuścić grę i w ogóle nie chciał, żeby siedzieli nad nią za długo. Budżet! A i tam budżet, najwyżej się gdzieś tam pożyczy, w porę ogłosi upadłość albo coś. Większość z nich nie miała żadnego doświadczenia w robieniu modeli trzy D, animowaniu, ale chcieli sto różnych stworzeń. Ktoś ich w końcu skontaktował z kimś doświadczonym, z panem Ryohei Adachi. Ryohei popatrzył i tak mówi: Ej, ale nie zrobiliście żadnego riggingu, a oni się pytają, a co to rigging? I po drodze musieli się przesiąść z Unity na Unreala i większość rzeczy poszła do kosza. Tam dziewczynę, która zaprojektowała im większość designów, na początku odrzucili, bo no, nie będzie pasowała. Ziomek od modeli broni, to jest kilkunastoletni chłopak, który wcześniej robił sobie te modele tak dla hecy. I sam twórca przyznaje, że to cud i szereg szczęśliwych przypadków, że ta gra w ogóle ostatecznie powstała. Można powiedzieć, że była bardziej czyimś kaprysem, a patrzcie, jak zatrzęsła środowiskiem growym. Nawet nie wiem, jak wam to podsumować. Strasznie dziwne sytuacje. Dlaczego w ogóle ta gra aż tak zyskała rozgłos? Z grami pokemonowymi akurat miałam bardzo małą styczność, ale jak czytałam opinie takich faktycznych fanów, no to podobno Game Freak i Nintendo nie dowożą faktycznie od dłuższego czasu i też nie ma za bardzo nowości, innowacji, więc może dlatego się tak wstrzelili, bo sama ta gra, pomysł na nią, otoczka kontrowersyjna i tak dalej. Po pierwsze, nie sądzę, żeby spodziewali się, że to zrobi na kimś takie wrażenie, że się aż tak rozejdzie, tak, aż tak się ludzie na to rzucą. No nie jest to ani przełomowy pomysł, ani przełomowa kontrowersja, jeśli chodzi o to okrucieństwo albo, albo pomysł podobny do Pokemonów, ale no wstrzelili się i to wstrzelili się z hukiem. To, w jaki sposób ta gra powstawała, to już w ogóle inna para kaloszy, ale też bardzo fascynująca, powiedzmy. I jeśli macie ochotę, to dajcie znać, co myślicie, no bo tu naprawdę można mieć sporo skrajnie różnych opinii na ten temat. Wydaje mi się, że samemu Palworld się nic nie stanie z żadnego z tych powodów. Ewentualnie najprędzej myślę, że coś może niefajnego wyjść dalej z tą sytuacją z A I. No i już teraz faktycznie dla niektórych ludzi no jest to powód do bojkotu, w sensie samo to, jakie nastawienie mieli ci pierwotni twórcy. No a jeśli by wyszło faktycznie, że A I było użyte w, konkretnie w Palworld, no to może być gorzej. Będziemy też patrzeć, czy hype się utrzyma, no bo jednak na przykład ten P U B G, który no jest wyżej w rankingu na Steamie od, od Palworlda, no ktoś tam teraz gra w P U B G, ale wiecie, no nie ma porównania do tego, co było. I pomijając w ogóle fakt, że tutaj Fortnite totalnie zabrał tę scenę bardzo szybko. Tak samo, nie wiem, Fall Guysy były takim ewenementem. Dalej dużo ludzi gra w Palworlda, ale jest ich zdecydowanie mniej tak online jednocześnie. Także czy ta sława się utrzyma, czy dalej będą jakieś kontrowersje, czy coś się rozwiąże, czy tak sobie tylko pogdybamy? Nie wiem, ale na pewno wzbudziło to bardzo, bardzo ciekawe dyskusje w świecie gier, dyskusje, w których właśnie brali udział bardzo różni ludzie z różnych zakątków branży, czy po prostu fani gier. I myślę, że to jest niesamowite i na pewno już teraz wpłynęło na pracę nad regulacjami, jeśli chodzi o A I. Trochę postawiło pytanie właśnie, gdzie jest granica tego inspirowania się w grach, jak oceniać mechaniki na przykład. Cholernie ciekawy przypadek na wielu poziomach. Ode mnie na dzisiaj to wszystko, także trzymajcie się i do następnego.